Oh, if I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I don't want your heart, I just want your heart, yeah. Oh, if I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I don't want your heart, I just want your heart.
Tu jestem w safe zone, tu nie jestem w safe zone, tu jestem w safe zone, a tu nie jestem w safe zone. Magiczne.
No i dobra.
Nagrał to.
<laughs>
<laughs> Ej, to weź na początku. Weź to, tu jesteś.
No jest na początku. Siemka wszystkim. Z tej strony Turbo, jest ze mną dzisiaj Główka, Pain i nie wiem, Tola.
Yo, bitches!
Ej.
Dzisiaj przedstawiamy wam grę MMO opartą na survivalu WarZ.
Siemanko.
Idziemy. Do miasta.
Do miasta Campos City.
Do miasta, do miasta.
Jest noc.
Nie jest noc, jest czwarta.
Jest impreza.
Czwartej.
No, już nad ranem.
Macie jakieś jedzenie albo picie?
Nie mam. Też potrzebuję picia.
Masz.
Ja mam tylko dla siebie swoje rzeczy.
Literek wody tu.
Ło, woda.
Tu! Życie.
Postaramy się kogoś zabić, ale idziemy po luty i chcemy zabić kogoś.
Woda.
Woda.
Trzeba było na większy serwer wbić, ale okej. Okej.
Po co, żeby lutów było?
11 osób. Nieźle. Gdzie oni już tak popędzili?
No i idziemy wężykiem.
Nie wężykiem. Musimy jakąś formację zachować.
A.
Formacja na wężyka i
Żółwika.
<laughs> Formacja żółwia.
Za mało nas, nie mamy tarcz.
żółwia, kurwa. Tam w kupę się tak.
No.
Po gęsiego pójdziemy, to jest formacja zajebista.
No to jest to samo co wężyka. Kurwa. <laughs>
Nie, idziemy... Czemu wy macie większe plecaki?
No bo mam military.
No ja wziąłem large'a tylko, a ty co masz?
Ja mam military.
Też larwę tylko.
Ja też mam military.
No, military, raka.
No to niech, jak padniemy, to niech nie ja nie będę płakał przynajmniej.
Ja nigdy nie płaczę.
Mam 3, nie płaczę.
Oj tak, zabije wszystko.
Ja mam jeden i nie płaczę.
Zanim <laughs> my dojdziemy do tego miasta, to 5 minut minie.
A jak chcecie iść? Którym wejściem?
No tak jak zawsze przy hotelu.
Ale chcesz wejść tutaj przy płocie, gdzie jest dziura, czy iść tam do marketu?
Chyba tam gdzie dziura będzie lepiej bliżej.
No.
To jest gdzieś tu po prawo bardziej niż po lewo.
Jeszcze można o namioty zahaczyć.
Po lewo, nie?
15, o, teraz dużo osób jest.
No.
Bardzo dużo.
Dwóch zbirów. <laughs> Nie, trzech. My jesteśmy dwa.
Mhm. Oczywiście to są rangi, wiadomo.
Ale ty główka opowiadaj.
Ja jestem cywilem, bo jestem ciotą i nie umiem grać w tą grę.
O czym mam opowiadać?
Co się dzieje?
No nie umiem się grać. Co się dzieje?
I tak dalej. Idziemy.
Grę chodzi o to, żeby zabijać zombiaki
Idziemy. Za które dostaje się expa.
i może dropnąć kasa.
<laughs>
Za tą kasę w markecie możesz
Dobrze powiedział może.
Może no.
kupić sobie noża, możesz kupić sobie katanę. A nawet
Który mi zabija zombie.
Nie no dobra, nie trolujcie.
Albo amunicję.
kupić sobie antybiotyka.
Albo amunicję. O, czekajcie, bo ja jestem jakoś tyle tam.
A za expa...
Itemy też...
Czekaj, ja mówię teraz.
Nie, nie
Za expa,
Nie.
drzyjcie się wszyscy.
Za expo można skina kupić.
którego... Tak, tylko trzeba ich zabić dużo tych zombiaczków, żeby kupić sobie tego.
150 tysięcy kosztuje skin, a za jednego zombiaka 5 expa. O, ktoś jest.
Gdzie?
Matematycy do boju.
No na proxy pisze, czyli jest gdzieś tutaj w pobliżu.
We gonna make a
Aha, skąd?
Czekaj.
party and kill all.
Aha, bo to jak piszę na proxy.
No.
Ma ktoś lornetkę, żeby hotel?
Ja bym sprawdził wszystkie te...
Ja mam lornetkę.
Ten glitch. Który to jest ten glitch, bo ja już nie pamiętam.
Nie będziemy go robić.
Też go nie widać. No ja wiem niby, ale ja chcę wiedzieć, co to budynek. Czego?
Koło hotelu.
A zombiaki napierdala się z młotka.
No nie tylko, no. Z broni
Ale to jest OP item na zombiaki.
białych.
To jest ta OP item.
Ale młotek jest najlepszy.
Strzeliłem czy nie? Bo mi zminimalizowało grę niechcący.
Nie.
Oczywiście ja gram na grafice low, żeby nie było, że słaba grafika czy coś takiego. Po prostu lepiej widać wszystko.
Czekajcie na Paina, bo zminimalizował.
Samo mi się zmieniło.
Czas, czas.
Czas, czas, jestem.
Co czas, czas.
Szybciej.
Trzeba się streszczać, ludzie.
No inny. To ja gaming mod włączę na swojej tej klawiaturze i nie zminimalizuje się.
Tu kogoś zombie zagrował.
No to fajnie. Ja biegłem, to może do mnie biegnie. A ty, ja nie lubię
No pewnie tak.
Tak, tak.
tych dźwięków, bo się znowu wystraszyłem.
Ja tu przez dziurkę, przez szparkę zaglądam.
Ja tyły sprawdzam jak coś.
Tam w ogóle przez tą sparkę da się wejść.
Jaką szparkę? Bo jak
Czarno.
Ej,
widzę szparkę, to ja zawsze
Mam co
za tobą biegnie zombiak.
wchodzę, nie? Jak widzę jakąś szparkę, to wchodzę wtedy.
Ale suchar.
No.
Właśnie suchar miał być na początku. Co je koń?
Sucharek z kabaretu.
Cicho, miał być suchar na początku.
Nikt nie...
Co je koń? Koninę, ha ha ha, ta da da bęc.
Niech nie.
Ale...
Skąd wy to bierzecie?
Bok.
Google wujek się obrazi.
Zabijajcie, to ja obserwuję.
Masz lornetkę?
Ja też mam. To zabijajcie.
No, a ty nie wziąłeś?
Ja mam.
Ja nie wiem.
Dobra, obserwuję hotel. Osłaniajcie mnie, bo ja nie lubię bić zombiaków, bo mi spadają czasami FPS-y i mnie zombiaki zabijają.
Jesteśmy w mieście, dokładnie tutaj, Campos City. Tak wygląda w ogóle cała mapa.
On na proximity napisał, to gdzie on może być?
Są trzy safe zony. No na pewno w tym mieście jest.
On się nazywał... On chyba wyszedł.
Ciekawe czy sam.
A nie jest, jako... Ma pierwszy ID.
Brazil. No, pierwszy.
Jeden jest.
Jak mnie goni, wejście od nich, bo ja nie lubię zombiakami się bić.
No to...
Boję się ich. Nie no, żartuję.
Ale nie sprowadza ich pięciu, tylko...
Sam biegnie.
Trzeba zbierać lód.
Potrzebuję picia, ma ktoś picie?
Ja już dałem. Nie. Nie.
Dałeś jedzonko, a
No.
Mi dałeś.
picia mało daje mi dzisiaj. Ale ja wziąłem.
Nie, litrą wody ja wziąłem.
No.
A ty dał ci litr wody.
Uważaj, sprawy.
No. Wiedziałem kiedy.
Tu mam coś do żarcia.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty, bo nie widzę cię.
W budynku.
A ty jesteś na górze. To potrzebuję picie.
Dobra, przeżyjesz. Zaraz znajdziemy w hotelu. Kurwa, ile się rzuci.
Dużo się wziąłem.
No i znowu z 5 metrów mnie walnął przez laga.
No mnie też walnął.
Ma ktoś CO1 Watin?
Ja mam co 1, 2, 3, chodź do
<laughs> Nie mam
<laughs>
mnie.
na
Chodź do mnie.
No.
Nie wiem kto mnie zbukował.
Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Ale to możesz... Gdzie ty jesteś? Ach, od razu lepiej. Ech.
Trzeba teraz trochę ciszej być, bo w tym budynku nie będziemy słyszeć, czy jest kolo. Chodźcie, chodźcie, szybko.
Nie ma szybko.
Weź zombiaka się.
No, ten bije pej.
Ten kolo pewnie gdzieś skampił.
Ja bym się wcale nie zdziwił, jakby był na glitchu. No nie widzę, że tam skakał.
W markecie też nikt nie wychylał się. W markecie co ja mówię.
To go zagrał.
Kogo? Wy.
Nie.
O.
No i... Aha, dostałem.
Tak, jak ktoś jest w budynku, na pewno wie, że już tu jesteś.
Zombiak do ciebie biegnie, żartowałeś. No ja teraz wbijam na drugie piętro.
Koleś dostał, oj.
Dostał pad, patrzcie, o. Ale nic nie miał, pusto.
No ile ściągnął
Nic nie
O!
zombiaków?
ma.
O!
Hello!
Ja uciekam, ja się...
Hello! Na górę się.
Chodźcie na górę.
<laughs> Nie bloczyć się.
Barykada tu jest.
O, pierdolnął mnie.
O, już kogoś. No właśnie widziałem.
Ma ktoś pokera, to niech strzela. Zobaczyły się?
Ja mam M16 z tego, z nabojami, które mam w środku.
To był ten koleś chyba.
Kurde, dużo ściągnął zombiaków.
No, trochę. Ja mam Krugera znalazłem, to wystrzelę ich, czekaj.
I od razu hejtuję nas, jak widzicie po lewej na czacie.
Aha, fuck you guys.
Ja tam napisał, że zrobi tego, grupę i nas zabije.
No to jest właśnie ta grupa, jakbyś nie zauważył.
A to był ten gościu.
Z zombiaki.
A.
To miał chyba na myśli.
No.
Sprawdziliście pierwsze piętro, czy nie?
Pomoże nie...
A co, ty jesteś na zombiakami?
Wy se farmicie, a ja biję zombiaki, tak? 20 mnie goni.
Mhm.
No?
No co ja mam ci mówić?
Padam.
Nie no.
To czemu się bić nie?
Wy jesteście zajebiści, spierdolili i zadowoleni.
Idę już.
To jest właśnie współpraca, jak bicie klanu. Lód, pierwsze co.
Gdzie ty jesteś?
O kurwa.
Kto to strzela?
My.
Miałem nie marnować amunicji, ale będę marnował, bo nikt mi niestety nie pomógł, tak.
Dlaczego wyszłeś na ulicę?
Nawet nie poinformuje mnie ktoś, że z tyłu jest, nie po co.
No.
Ja nie widziałem.
Całe leki pójdą, no trudno.
Dobra, ja ci uleczę. Masz życie całe?
No.
Masz całe życie, czy nie?
Mam.
Kopę.
Mam, bo ja sobie nie życzę, tak.
<laughs>
Szeryfa się ogląda.
Zabiłem ich.
Dół obadaliście?
No i
Nie wiem.
Nie wiem, ja coś tam od razu zeszłem na dół. Bo ci pomóc. Ja byłem na piątym piętrze.
Chyba tak.
plecak duży.
A taki cwany był, że weźmie partię i nas zabije wszystkich.
Ktoś z tego zombie zagrował do środka.
Ja. Jeden to nie problem, dwa to nie problem, ale jak 20?
Chyba.
O, M4 Semi. No. Kruger, chodź Kruger ktoś. Ja nie wezmę już.
Taki Kruger 22? Nie. Jest.
Nie, mini. Tutaj gdzie jest. Dobra, dam, podniosę i wam dam.
Idziecie do szeryfa już? Czy tam siedzimy?
No kto tam idzie do szeryfa już?
Są otwieraj go, wiesz?
Ja tutaj w budynku siedzę. Oglądam sobie proszę. Patrzę, czy ktoś strzały usłyszał.
To wy obadajcie te budynek, ja idę już do Piotrka.
Ja już zbadałem.
No ja też już idę. No też zbadałem wszystko.
Kurde, szkoda, że tyle ammo wywaliłem.
A co masz? Jaką broń?
Ja mam Krugera z large'em magazynkiem. Large clip. 30 to była, no, to 17 mi zostało. A ten koleś i tak dostał od zombiaków, bo on padł chyba na dwa strzały.
U, ludzi bili.
Wow.
Ale on nic nie miał.
No dobra, ale cwany był, to dostał.
Ło, ale luda. <laughs> Cwany. No nie wiem, czy się zdążył skapnąć.
Ej, ktoś jest w hotelu!
Gdzie?
Słyszę go!
Na górze?
Wchodzi na
Jest! Drugie piętro, drugie piętro.
Nie, widzę, widzę go.
pierwsze piętro.
Drugie...
Drugie piętro.
Ja go widzę.
Jest, po prawej.
Chodźcie, chodźcie.
To jest cywil,
Gdzie jest?
Ma M-kę, M-kę ma, M-kę ma, M-kę ma.
cywil.
Ma MK ma jakąś, MK ma.
Dobra, cofnijcie, cofnijcie do mnie.
Jeszcze...
Wchodzę.
Nie, to wy.
On chyba słyszał już was.
No to co chcesz, u nas jest więcej.
Nie może widział przez okno.
18 osób, będę oglądał przez okno. Daleko.
Ja kryję tutaj. Wejście.
Jak kryję z daleka. Okno.
Chodzę. Gdzie, Piotrek, widziałeś go jeszcze?
Wyskoczył.
Drugie piętro, tak?
Tak, drugie piętro.
Był na drugim piętrze.
Dobra.
Nie wchodź piętro.
Chodź, turbo, chodź. Osłaniam ci tu.
Mówcie info.
Ja będę ubezpieczał tyły.
No bo ja pierwszy mogę wbiegnąć, jak chcecie.
Nie, bo ty masz M-kę.
Też mam memkę.
No bo ja M4 semi mam tu. Ktoś ma automata, to niech wchodzi.
Ja mam automata.
Jeszcze się nie wylogował. Uważajcie.
Ale widzicie go gdzieś?
Nie.
Właśnie nie.
A widzieliście, czy schodził, czy coś?
Nie.
Nie, ja widziałem tylko go w pokoju.
Stańcie, stańcie!
On kampi gdzieś.
Chodź co?
Chyba, albo się wylogował, bo jedna osoba ubyła.
Osłaniajcie.
Może kampić w każdym pokoju. Sprawdź, sprawdź.
No nie, bo bym widział.
Wylogował się chyba.
Przestraszył się.
Jest, jest!
Zabiłeś go?
Nie, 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 jest wyżej, piętro wyżej jest.
Widzę, widzę. Wbijaj, wbijaj, fa! Zeskoczył?
Ja oglądam okna. Nie, nie zeskoczył.
Tam.
Ocie...
Padł?
Nie.
Dostał ode mnie.
Padł, dobra.
Ładnie.
Mnie też kilka strzałów dostał.
Niech ktoś jak zwykle po plecach walił.
O kurwa, prawie ja padłem.
Ładnie.
No to ja jak zwykle walnąłem ci po
<laughs> Ja biorę oczywiście M-kę.
Uuu,
plecach, właśnie
Ładnie.
dostał ode mnie ładnie też.
ja sobie wezmę MP Forest.
Powiem ładnie. Cheater on bull... A,
Ja idę na wiadukt szybko.
Bierz to.
Ja idę szybko na wiadukt.
Ja mam full.
Zombie agruje. Ja muszę się uleczyć.
Cheater Border City. <laughs> No nie wiem.
Nie, to my jesteśmy w campus, spokojnie.
Dobra, ja tylko antybiotyki sobie wezmę.
Ale ten zombie tu wejdzie, wejdzie, dobra.
Painkillery.
Nice.
Jest tu, o, Stanag 30 sobie wezmę.
Dobra, bierz jeszcze. Co nawet to bierz. Ja Krugewy dwa Kruger wziąłem.
Ja tylko sobie wziąłem Stanag.
Ja mam 16.
Ja mam czwórkę, dobra.
Dwóch tam chyba trafił, albo on mnie trafił.
Piękna, piękna akcja. Ja mam 5 naboi.
Ja cię to, nie wiem, ja od ciebie za daleko teraz strzelam, nie tak jak Daniel, że cały
Nikt nie wchodzi na razie. Do nas.
Kurczę, macie może jakieś ammo?
magazynek prawie w ciebie wystrzelałem. Amo do czego?
Ma, co, Stanaga?
Ja nie mam nic niestety.
Mhm, bo strasznie mało tego ma.
No ja podniosłem, chodź. Ja mam dwie M4 to. To ty jesteś?
Ja jestem na drugim piętrze.
Nie, to wariat. Piotrek tam patrzył sobie. Nie, patrz.
Strasznie mało ma ammo.
Stanag 30, no.
To daj mi tego.
Chyba nikogo więcej nie ma, bo nikt chyba się...
A ile on ma?
albo się boją.
Chodźcie, idziemy do szeryfa.
12, no bo jeden. Ale go wysłyszałem pięknie.
A Piotrek sobie czekał i tylko kampił.
Nie, ja oglądałem okna.
Nice, nice, to było.
Oglądałem okna. <laughs>
Albo mi zacięło, albo mnie wylogowało. Poczekajcie. Nie jestem pewny.
Raczej zacięło. Soczek sobie pije.
To mi grę zwiesiło.
Bo musimy na niego poczekać.
To nie?
No na szeryfie poczekamy.
Dobra.
To turbo zabiłeś?
No nie wiem.
To <laughs> widownia będzie miała tego, coś oglądać.
Bo nie zminimalizować nie mogę.
No a jak?
<laughs>
-1 reputacji, cywil.
Coś mi się... Dobra, idźcie, ja dojdę do was.
A to weź chociaż się wyloguj.
No, no już.
Gdzie go? Za miastem go wyloguję.
Dojdzie, będzie bliżej marketu przynajmniej.
I tak jeszcze 9 minut i kończymy odcinek. Bo Wordy to trzeba streamować, nie nagrywać.
No, ja mam not responding.
To ciężko jest nagrywać. To jest długa, długa gra.
Chyba że zrobimy dłuższy na dwie części.
Nie, to bez sensu.
Powiedz mi, powiedz mi, jak mnie wyloguje.
Lepiej zrobić to oddzielne.
Już cię blokował.
Już cię wylogowało.
Dobra.
Byłeś w szeryfie, Piotrek?
Nie. Oglądałem teraz cały czas.
Czy coś tu zagrowało?
No mnie, kutas był.
Weź go zabij.
Nie chce mi się.
Ja już się loguję. A wy idźcie, ja dojdę do was.
Idę, idę.
Oho, nie chcę lornetki.
Nic nie widzę.
Chyba to idę tam już na tego, na garaża. O, tu kolejny leży.
Hełm.
Dobra, tu nic nie ma. Hełm?
Hełm tylko.
Nie, nie mam hełm. Dobra, idziemy do marketu. To znaczy do barka.
Idziecie do marketu? Chodźcie najpierw tutaj, do tego.
Szkoda, że nie mam tego. Bariery. <laughs> Turbo wie, o co chodzi.
<laughs>
<laughs>
No nie, główce to nie będziemy robić.
A tu pusto.
Ale to było chamskie to, co...
Źle postawił, tak to byś musiał się wylogować, nie?
Ale na szybciora wkładam, więc nie dokładnie. Jakby dokładnie włożył, to by mnie zamknął.
Woda jest, nikt nie wziął. A
Jaki to był serwer?
Tu jest.
każdy tego.
187.
Wszyscy znają serwer. Wejdą.
Tak.
A nie, to stream.
Po 2 godzinach może.
20 osób jest, ludzie.
O, to będzie się działo zaraz.
Gdzie ja powinien się zalogować według was?
Kto biegnie? Kogoś ząbek zagrował.
To 87, tak?
Ciebie.
Nie wiem.
Nie, nie.
Nie.
No, lewo.
Na ciebie szedł pierw, kurka.
Ale nie, nie, znowu ten dźwięk. Ja nie lubię tego dźwięku, jak ktoś strzela, bo się znowu
Forsa.
Ja tych dźwięków się nie boję.
przestraszyłem.
Na początku też się dygałem, ale teraz już nie.
O, mnie wkurzają te dźwięki.
Ugh.
Co to jest, kurwa? Lol.
Co pokaż? To jest autobus.
Nie wiem, właśnie. Ale w autobusie.
To jest bariera druciana.
O, patrz.
Kurde, druciana. No niech będzie, że drut.
Bo tak dziwnie wyglądało.
Kolczasty.
Zasieki.
No. To cię zagrował?
No, mnie zagrał. To zabij go.
O, jest, tu się odrodziłem. W markecie. W tym hotelu.
No to może przez lagi cię...
Money!
Nic nie ma. Naprawdę.
Nic, a tam jakaś puszka żarcia.
Puszkę można żarcia sobie weź.
Jakby się tak delikatnie troszkę ktoś poszedł w moją stronę, to bym się cieszył.
Boisz się? Też bym się bał. Dużo typów.
Też bym się bał, mam za dużo luta, żeby się nie bać.
A tam lód.
Nie, za dużo luta, żeby się nie bać.
We must have, must kill.
Nie wiem.
Więcej nic.
Wins.
Nic więcej. Duży market? <laughs> Kampimy przed dużym marketem ostatnie sekundy.
<laughs> Ostatnio czterech typa, no.
<laughs>
Nie, ileś tam było więcej. Ty zabiłeś dwóch, ja jednego, później jeden uciekł.
Później główka dwóch zabił.
I ten jeden zabił Paina i główkę.
Bo prawie trzech zabiłem.
To coś takiego było.
Nie, najpierw mnie dwóch zabił. Najpierw mnie zabił, potem się odrodziłem, potem zabiłem dwóch i prawie trzech, bo ciebie bym prawie zabił.
No tak. Teraz też mi się wydawało, że strzelałeś mi po plecach.
Nie, teraz nie, teraz już na pewno nie, bo strzelałem obok.
Do mnie musiał trafić.
Zombiak kogoś goni. No mnie oczywiście.
To jest no normalka. Standard w Polsce, że ciebie goni.
W Polsce?
W Polsce. To jest Polska, widzicie? Kraj zadupia. Nie, że
Gdzie idziecie? Do marketu dużego idziecie?
nie zaraz będę budować.
Mhm.
To sekundkę stańcie na chwilę, już do was biegnę.
Ale to jest brzydki ryj. Musimy Hitlera pokazać tutaj. Zombie Hitler. To jest normalnie podobne.
Ja się tam chciałem główkę pokazać.
Pokaż główkę, gdzie główka? Pokaż ryj. Główka, pokaż swój ryj. Pokaż swój ryj.
Nie ma mnie.
O, money.
To jest ryj główki.
Money mi dropu.
Weź, zatrzymaj się. Pokażę im dokładnie. Odwróć się do mnie.
To co, po co stoisz? Jeszcze mi z lornetki pokaż, o patrz.
To jest, o, to jest właśnie ryj główki.
<laughs>
Jeszcze dredy dodać i on.
Tam mamy ryj Paina.
Nie.
Akurat plecy. O. Strzelimy mu w nogę, co?
Pej nas zabijemy.
Weź, nie mam antybiotyków.
Też nie mam.
Ja mam.
Ten gość do mnie wystrzelał niezłą serię. <laughs>
Ja nic od niego nie znam.
Kurwa, nie trafił.
Ja go wtrafiłem ze 3 kulki, ale się
O. Ktoś młotek wyrzucił, albo...
Nie, tam dropa.
Ktoś rzucił mi Hemlighta? No.
Tak, główkę.
Ja.
A nie to.
Ja wyrzuciłem tam wcześniej swego.
Białe te tylko teraz.
Pamiętajcie, że na wprost i po prawo lekko jest spawn, więc mogą się spawnić ludzie.
Już zagrowała? Jędza?
Ja bym obserwował ten las cały czas.
Nie widzę nic.
Dwóch, o, lornetkę mam też.
Jeszcze market obadamy i koniec. Możemy w sumie pokazywać tak miasta poszczególne, ale to nie wiem, <laughs> czy wam będzie chodzić.
<laughs>
No tam mogę iść, ja tam mam jeszcze gdzie indziej mam postacie.
Tak jedno to trochę będzie bez sensu, że ciągle to samo.
No.
Więc dzisiaj było Campos, a następnym razem Clear View.
City.
Też druga taka lokacja.
Później Smallville, nie no, Echo raczej nie, bo tam nie polutamy.
<laughs> Minutkę, minutkę filmiku będzie.
No.
Eko! Jesteśmy w Eko, dziękuję.
Czy tam ktoś jest? Nie. Tam jest po prawej jest pub zakład.
Bez, on może być za drzewami, tak za drzewami może się schować, jak nie będziemy widzieć.
Ja i patrzeć. Czy policji coś leży?
No nieraz te takie drzewka gdzieś tak ludzie wyglądają, takie... Coś... O, czemu biegniesz? Zombiaki cię gonią.
To biegnie.
Główka. Nie.
Nie ja.
Kurwo biegnie.
Holy shit.
No i biegnie się, a potem mówi, że zombiaki.
MVG goggles. Holy shit.
Ta?
O, patrzcie.
No, bo...
A, po to se biegną.
To do mnie.
Holy shit.
A ja mam anakondę.
A dasz mi na chwilkę, ja sobie zobaczę.
To są drugie gogle twoje, czy?
Drugie, ale jeden z typa. Nie wiedziałem, że to dropi. To są te słabsze. Z lornetki wypatrzyłem. Holy shit.
NWG goggles są lepsze.
Rzadki.
Ty po co tam bieg, skubany?
Ja myślałem, że to w ogóle to jest ten hełm, co nowy dodali z Protect 2. Był taki, wiesz.
Pokaż te gogle, jak to się patrzy przez, nie?
Właśnie.
Ło, nie. <laughs> W dzień to się nie nadaje.
<laughs> Jak wygląda z nimi? <laughs>
O no. Pokaż to.
Daj komuś innemu pokazać, jak to wygląda się w tym.
Zobaczcie, N, N, N włączacie, N, N, N.
A ja zombiaki biję, to ja nawet nie widziałem tego.
A widzieliście w tym?
<laughs> Pa.
No, ale widać.
<laughs> Daj na chwilę. Ja też chcę.
Tu jest hełm kolejny.
Tylko ja bym weszedł do środka, a nie na zewnątrz, bo jeszcze nas coś uszczeli.
Nie wziąłem.
Pokaż mi, Piotrek. Znaczy główkę.
Uf, no, Piotrek, to samo.
Później pokaż Piotrkowi.
A jak je założyć, żebym widział? F?
Ja wezmę, a jak ty nie bierzesz?
N przyciśnij, N.
N?
Mhm.
Oho, no ale fajnie są.
Ale w dzień to się nie nadaje, no.
No nie.
A jak tamte tak samo działają, te drugie?
Rzuć mi je.
Podobnie.
Rzuć mi je.
O, do góry poleciałem, nie. O, dobra.
Jesteś na dole.
Dobra, to chyba śliczne miejsce, żeby zakończyć nasz
Uuu.
Tak.
dzisiejszy przespaniały odcinek.
Nic nie widać.
Zabiliśmy dwóch gości.
Zobaczmy jeszcze stwora. Uhu. Yeah. Łysy.
Tak cicho, bo teraz będę przemawiał do nas.
Dobra, kończ.
Kończę.
Zmów.
Tak jak standardowo zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do subowania, lajkowania i komentowania. Zapraszam również na forum swaguj.pl. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, na razie.
Już chciałem go z młotka tak na koniec. <laughs>
Papa! Don't shoot, papa! Żegnajcie się, żegnajcie się.
Pa, pa, pa.
Teraz was pozabijam, chłopy.